Jest godzina 4:48, rozbrzmiewa salwa z pancernika. Westerplatte, skrawek lądu w wolnym mieście Gdańsk. Pod ogniem haniebnej napaści nazistowskich Niemiec. Mieli wytrzymać kilka godzin. Wytrzymali 7 dni. Jak było to możliwe? Ilu obrońców było naprawdę? Kto decydował, gdy kończyła się woda i amunicja? Dlaczego pancernik Schleswig-Holstein stał już w porcie przed świtem i kto był wtedy na jego pokładzie? Prześledźmy te wydarzenia. Od świtu do kapitulacji. Wojskowa składnica tranzytowa na Westerplatte to mały zalesiony skrawek lądu przy wejściu do portu w wolnym mieście Gdańsk. Na mocy decyzji Ligi Narodów Polska miała tu prawo magazynować i przeładowywać materiały wojskowe oraz utrzymywać niewielki oddział wartowniczy, bez ciężkiej broni na ściśle wyznaczonym terenie. To nie była twierdza, tylko polski przyczółek w gdańskim porcie. Załoga liczy około 210 żołnierzy. Dowodzi major Henryk Sucharski, jego zastępcą jest kapitan Franciszek Dąbrowski. Obrona opiera się na rozsianych punktach oporu, wartowniach ukrytych w zieleni, rowach łącznikowych, koszarach, magazynach, małej elektrowni i radiostacji. Zadanie na papierze: opóźnić natarcie i kupić czas. Mówiono o kilkunastu godzinach. Po 1933 roku napięcie w Gdańsku rośnie. Każda dostawa, każdy patrol rodzi spór. Polacy po cichu wzmacniają obronę. Maskują stanowiska, poprawiają łączność, zwiększają stan osobowy ponad oficjalne limity, w granicach tego, co da się uzasadnić ochroną składnicy. 25 sierpnia 1939 roku do portu wpływa pancernik Schleswig-Holstein. Pod pretekstem kurtuazyjnej wizyty i manewrów. Poza etatową załogą na pokładzie znajduje się wydzielony oddział desantowy, gotowy do użycia w porcie. 31 sierpnia major Sucharski zarządza stan pełnej gotowości. Dłuższe dyżury w wartowniach, wydana amunicja, żołnierze śpią już w mundurach, z bronią pod ręką. Wszyscy czują, że cios nadchodzi, ale nikt nie wie, kiedy i w jakiej formie uderzy. O świcie huk dział mówi jasno: wojna właśnie się zaczęła. Zobaczmy, jak wyglądał pierwszy dzień walk, minuta po minucie.
4:48. Pierwsza salwa z pancernika Schleswig-Holstein. Pociski tną drzewa i trafiają w zabudowania składnicy. Po kilku minutach szturm. Oddziały z pokładu okrętu wsparte formacjami gdańskimi nacierają od bramy kolejowej i wzdłuż torów. Obrońcy czekają w zamaskowanych wartowniach i rowach łącznikowych. Gdy napastnicy wchodzą w sektor ognia, krótkie serie karabinów maszynowych i granaty zatrzymują atak. Pierwsze podejście załamuje się na przedpolach. Niemcy próbują ponownie. Saperzy z ładunkami, ogień z broni pokładowej, kolejne salwy artyleryjskie. Polacy zmieniają stanowiska, dociągają amunicję, wyznaczają punkty opatrunkowe. Gdy łączność telefoniczna siada, ruszają gońcy. W dowództwie krótkie rozkazy i korygowanie ognia na najniższym pułapie. Tu zostajesz, tam przesuwasz. Druga próba kończy się podobnie. Skrzyżowany ogień z wartowni odcina podejścia. Teren zasłany jest odłamkami i porzuconym sprzętem. Na liniach obrony widać już ślady pożarów, ale układ pozycji trzyma. Do wieczora 1 września przeciwnik nie przełamuje obrony. W składnicy pierwsi zabici, ranni, zniszczone fragmenty zabudowań, uszkodzone zapory. Westerplatte stoi. Pierwszy dzień, który miał być ostatnim, został wygrany. W polskim radiu pada zdanie, które staje się symbolem.
Westerplatte broni się jeszcze.
Drugi dzień zaczyna się od niepokoju i krótkich wypadów rozpoznawczych przeciwnika. Około południa nad Westerplatte nadlatują bombowce nurkujące Junkers Ju-87 Stukas z wyjącymi syrenami. Najpierw pisk w nurkowaniu, potem seria eksplozji. Fala po fali. Ziemia drży, las staje w ogniu. Odłamki tną mury i stanowiska. Jedna z placówek przestaje istnieć, inne są mocno naruszone. Wybuchy podrywają ziemię spod nóg, zasypują przejścia, linie telefoniczne milkną. Trzeba odgruzować rowy łącznikowe, odtworzyć łączność polową, przenosić rannych i prowizorycznie wytyczać nowe drogi dojścia. Woda i opatrunki idą w ruch, liczone dosłownie na sztuki. Kiedy dym na chwilę opada, obrońcy porządkują linie. Rotują drużyny, dociągają amunicję, wzmacniają doraźne punkty ogniowe i wytyczają zapasowe przejścia. Przeciwnik próbuje wykorzystać zniszczenia, ale krótkie, punktowe serie i resztki zapór trzymają dystans. Uderzenie z powietrza, choć najbardziej niszczące, nie łamie obrony. Po południu przychodzi krótka cisza. W eterze słowa, które niosą się dalej niż wybuchy.
Westerplatte broni się jeszcze.
Dzień drugi kończy się dymem i zmęczeniem, a jednak pozycje wciąż stoją, a ludzie trwają na miejscach. Trzeci, czwarty i piąty dzień to wojna na wyczerpanie. Z lądu dochodzi artyleria i moździerze, nocami, podchody małych grup, które szukają słabszych miejsc w zaroślach i przy rowach łącznikowych. Woda staje się problemem, uszkodzone przewody wymuszają racjonowanie. Amunicja liczona jest na sztuki, opatrunki na wyczerpaniu. W koszarach urządza się prowizoryczną izbę rannych. Nosze kursują ciemnymi korytarzami, czasem pod ogniem. 3 września. W południe dochodzą wieści, że Wielka Brytania i Francja wypowiedziały wojnę Niemcom. Na chwilę rośnie morale. Wytrwać, doczekać. Tego samego dnia ogień artyleryjski rozrywa zarośla i maskowanie, uszkadza zapory i krawędzie rowów. Patrole przeciwnika sondują dojścia od strony kanału i torów. Zaskakują je krótkie, celne serie z zamaskowanych stanowisk. Ataki gasną, zanim się rozwiną. 4 września. Niemcy próbują podpalić skraj lasu i zabudowania. Miotacze ognia wchodzą na krótki dystans. Obrońcy przenoszą punkty ogniowe, uderzają z bliska i natychmiast zmieniają stanowiska. W nocy dochodzi do kilku cichych podejść saperów z ładunkami. Granaty i ogień z flank zatrzymują próby wysadzeń. 5 września. Na przedpolach widać, że przeciwnik ściąga cięższe działa. Ogień jest dłuższy i celniejszy. Gruz zasypuje przejścia, a linie telefoniczne znowu milkną. Trzeba odgruzować rowy łącznikowe, odtwarzać łączność polową, rotować drużyny i dociągać amunicję na najkrótszych odcinkach. Na listach rannych przybywa nazwisk. Woda to już tylko krople. Mimo to kluczowe wartownie trzymają swoje sektory, a każde wejście w ich ogień kończy się odwrotem. Pod koniec dnia z radia wciąż możemy słyszeć:
Westerplatte broni się jeszcze.
Ale co dalej? Dwa ostatnie dni pokażą granice wytrzymałości i przyniosą decyzję, której nikt nie chciał podejmować. Szósty dzień. Ogień jest cięższy i dłuższy niż dotąd. Na pozycję spada gęsta artyleria. Z lądu pracują działa i moździerze, które dobijają ocalałe osłony. Woda praktycznie znika. Amunicja to już pojedyncze naboje, rannych przybywa z każdą godziną. Łączność polowa działa skokowo. Meldunki są krótkie, urywane. Wartownie wciąż potrafią przytrzymać podejścia punktowym ogniem, ale każdy taki epizod kosztuje więcej sił niż poprzedni.
Nastaje dzień siódmy. Ranek. Kolejna fala ostrzału i natarcia w dymie. Pożary wchodzą w zabudowania. Część przejść jest nie do odtworzenia. W izbie rannych brakuje wszystkiego. Wody, opatrunków, środków przeciwbólowych. W dowództwie wprost rozważana jest kapitulacja. Przy braku wody i amunicji oraz rosnącej liczbie rannych dalsza walka oznaczałaby tylko kolejne ofiary. Zapada decyzja. Major Henryk Sucharski zarządza zakończenie oporu. W relacjach pojawia się, że kapitan Franciszek Dąbrowski skłaniał się do dalszej walki, jednak ostatecznie wykonuje rozkaz. Na skraju terenu pojawia się biała flaga. Tak kończy się obrona Westerplatte. Zanim przejdziemy do bilansu, spójrzmy na tych, którzy to unieśli. Obrońców, od dowódców po wartowników, łącznościowców, saperów i sanitariuszy. Na Westerplatte bohaterstwo miało twarz zwykłej służby pod ostrzałem. Major Henryk Sucharski, dowódca wojskowej składnicy tranzytowej. Spina meldunki, planuje rozdział amunicji i wody, pilnuje ciszy radiowej i dyscypliny. Po nalocie 2 września porządkuje obraz sytuacji, które wartownie działają, gdzie są luki, jak przebiega ewakuacja rannych. To on bierze na siebie odpowiedzialność za decyzje, które oznaczają życie lub śmierć. Siódmego dnia to on kończy walkę, gdy ratowanie ludzi staje się ważniejsze niż jeszcze jedna doba oporu. Kapitan Franciszek Dąbrowski, taktyczny kręgosłup obrony, bliżej pierwszej linii. Koordynuje ogień wartowni, ustawia krótkie, punktowe serie, organizuje skoki zaopatrzeniowe. Magazynki, woda, meldunki najkrótszą drogą pod ogniem. Po bombardowaniu przesuwa obsady, dostraja pola ostrzału, dba o to, by każdy nabój trafił tam, gdzie trzeba. Gdy morale siada, wraca z prostymi słowami: trzymamy. Gdy zapada rozkaz, wykonuje go. Wartownicy, ci, którzy zamykają podejścia i zostają, dopóki nie padnie sygnał zmiany. Łącznościowcy sklejają przerwane linie, a gdy telefon milknie, niosą meldunki piechotą. Saperzy stawiają zapory, odgruzowują przejścia, budują osłony z desek i worków. Sanitariusze wynoszą rannych do prowizorycznej izby, odmierzają wodę łykami, bandaże robią z tego, co zostało. W przerwach między seriami dzielą chleb na równe części, sprawdzają, kto ile ma amunicji. Ktoś gasi płonący skraj lasu łopatą, ktoś inny przesuwa karabin, by domknąć martwy kąt. Na mapie kilka kresek ołówkiem, tu podejście, tu linia. W meldunku pozycje utrzymane. To heroizm bez fanfar. Krótki rozkaz, szybkie rozumiem i robota wykonana pod ostrzałem. Dzięki takim decyzjom i odwadze przez 7 dni mogło wracać zdanie: Westerplatte broni się jeszcze. Za chwilę bilans i znaczenie, ile te dni kosztowały i dlaczego stały się symbolem.
Załoga Westerplatte liczyła około 210 żołnierzy. Walczyli 7 dni w miejscu, które miało paść w kilka godzin. Straty polskie 15 poległych oraz około 40 rannych. Straty niemieckie, najczęściej przyjmowane w badaniach. Około 50 zabitych i 150 rannych. W działania przeciw temu skrawkowi lądu zaangażowano łącznie ponad 3000 Niemców. Operacyjnie była to obrona punktu, która wiązała siły przeciwnika i kazała płacić za każdy metr podejścia. Moralnie sygnał w pierwszy tydzień wojny, że można trwać bez ciężkiej broni, bez wody, z amunicją liczoną na sztuki. To także bohaterstwo z bliska. Wartownie, które po każdym uderzeniu domykały sektory, łącznościowcy sklejający linie pod ogniem, saperzy odgruzowujący przejścia, sanitariusze niosący rannych korytarzami zamienionymi w izbę opatrunkową. Decyzje dowódców majora Henryka Sucharskiego i kapitana Franciszka Dąbrowskiego zapadały przy skrajnym niedoborze wszystkiego, co potrzebne do walki. Gest uznania przeciwnika przy wyjściu z pozycji tylko potwierdził skalę wysiłku. Dziś Westerplatte jest symbolem. W pamięci, w podręcznikach, na rocznicach, z wartowniami, cmentarzem i pomnikiem obrońców wybrzeża, do którego co roku wraca się o świcie 1 września. Nie dlatego, że tu zatrzymano wojnę, ale dlatego, że pokazano, jak wygląda patriotyzm, miłość do ojczyzny i poczucie obowiązku. Z bliska, pod ostrzałem. Tak zapamiętano obrońców Westerplatte. 7 dni, które miały trwać kilka godzin i zdanie, które podtrzymywało Polaków na duchu: Westerplatte broni się jeszcze. Jeśli uważasz, że ta historia jest warta pamięci, podaj ją dalej. Napisz w komentarzu, co powinno wybrzmieć głośniej. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych migawek z historii.